Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej dzisiejszej. W imieniu Pana Prezydenta Jerzego Miśkiewicza witam nowych Państwa dyrektorów. Witam serdecznie Panią Reginę Maciejczak, witam Panią Elżbietę Czerw, witam również Panią Monikę Słowak-Brzezińską i witam Pana Krzysztofa Rokitę i Panią Annę Salamon. I oddaję głos gospodarzowi spotkania.
Szanowni Państwo, niezmiernie miło mi powitać nowych dyrektorów na, na, na stanowiskach w swoich szkołach. Dzielnie walczyli, wspaniałe prezentacje przedstawiali, także myślę, że, że od pierwszego września nowego roku szkolnego dwa tysiące szesnastego dwa tysiące siedemnastego w naszych, w naszych placówkach będzie już <laughs> wspaniale funkcjonowała nowa kadra kierownicza. Ja może przybliżę troszeczkę postaci, które, czyli, czyli Państwa, którzy pozytywnie przeszli procedurę konkursową i zostali kandydatami i dyrektorami w placówkach. Pani Regina, wieloletni nauczyciel od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku na stanowisku dyrektora, także doświadczenie mówi samo przez się. Wspaniała placówka, zawsze lista rezerwowa pełna, to jest jednoznacznie świadczy o tym, że chętnych do tego przedszkola jest bardzo wielu, czyli atmosfera musi być tam wspaniała. Także jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Pani Elżbieta Czerw, też wieloletnie doświadczenie, trzydzieści lat pracy, yy, zastępuje odchodzącą na zasłużoną emeryturę panią Drożdżał. Myślę, że wspaniale zastąpi ją pani na tym stanowisku. Również jest to przedszkole, które cieszy się ogromnym zainteresowaniem i tam zarówno w siódemce, jak i w dziesiątce uruchamiamy dodatkowy oddział. I gimnazjum, gimnazjum numer dwa, pani Monika Słowak-Brzezińska, czternaście lat stażu, piętnaście. Jako nauczyciel historii, wiedzy o społeczeństwie, wychowaniu do życia w rodzinie, języka polskiego. Nam znana bliżej z Towarzystwa Przyjaciół Starachowic, aktywnie działająca na rzecz Starachowic. Też od pierwszego września tego roku obejmie stanowisko dyrektora gimnazjum numer dwa. Pan Krzysztof Rokita, nauczyciel dyplomowany, nauczyciel historii, wiedzy o społeczeństwie i religii, wiedzy o kulturze, organizator i opiekun uczniowskich praktyk zawodowych, yy, zatrudniony w Zakładzie Doskonalenia Zawodowego, czyli troszeczkę inna formuła niż, niż nasze publiczne szkoły. Yy, w latach dziesięć piętnaście pełnił funkcję wicedyrektora szkoły. I pani Anna Salomon, trzydzieści cztery lata stażu. Przepraszam, że tak mówię, ale to jest istotne dla, <laughs> dla wszystkich, bo to świadczy o doświadczeniu na stanowisku. Yy, nauczyciel chemii, W szkole numer jedenaście, w szkole numer trzynaście oraz w latach od jedenastego roku jako dyrektor gimnazjum numer cztery. Także jeszcze raz gratulacje składam Państwu i życzę, życzę owocnej pracy na objętych stanowiskach. Dziękuję bardzo. Jeśli Państwo poproszę o pytania.
To może teraz przekażemy głos Państwu, dyrektorom, żeby pokrótce opowiedzieli, jakie, jak, czy będą jakieś zmiany, czy jakie propozycje mają na nowy rok szkolny.
W naszej placówce w przedszkolu panuje mm, miła atmosfera. Przedszkole jest bezpieczne, przyjazne dzieciom. Pracujemy na pedagogice planu daltońskiego i mam nadzieję, że będziemy nadal podtrzymywać, dlatego że opiera się ona na uczeniu dzieci, dzieci samodzielności, odpowiedzialności, współpracy. Chciałam przy tej okazji powiedzieć, że większych zmian nie zamierzamy. Dopracowaliśmy się wysokiego poziomu pracy w przedszkolu i myślę, że to będziemy utrzymywać. Jestem otwarta na nowe propozycje, także z radą będziemy jeszcze ustalać. Mamy parę rzeczy jeszcze do zrobienia, przede wszystkim dotyczącej czy szatni, czyli podniesienia estetyki pomieszczeń, czy też ogrodu przedszkolnego, a także jeszcze tam udoskonalić y, współpracę na każdym szczeblu, czy to z rodzicami, czy między sobą, bo ciągle się rozwijamy, ciągle jesteśmy w ruchu. Chciałam pozdrowić wszystkich, którzy z życzliwością odnoszą się do naszej trudnej pracy. Zapraszam do przedszkola, do obejrzenia. Dziękuję bardzo.
Ja pracuję w przedszkolu miejskim numer dziesięć. To przedszkole ma nazwę Niezapominajka. Mieścimy się przy szkole podstawowej numer trzynaście i gimnazjum. Razem mamy jeden wspólny budynek. Jest to przedszkole, które powstało tam ponad dziesięć lat temu w tym budynku, a ja pracuję w nim od dziewięćdziesiątego drugiego roku. Zagadnienia przedszkola mi są szczególnie bliskie, ponieważ jestem także mieszkanką osiedla Południe, a tamto przedszkole jest usytuowane. W najbliższym czasie czeka nas modernizacja placu zabaw, który już był dziesięć lat temu modernizowany, więc teraz mam, czekamy z programu inicjatyw lokalnych na nowe urządzenia terenowe. No i czeka nas duże wyzwanie, ponieważ tak jak już wspomniał pan wiceprezydent, nowy szósty oddział musi powstać, a my mamy trochę warunki lokalowe trudne, ponieważ to jest budynek zaadaptowany, nie takie typowe przedszkole. No i w najbliższym też czasie termomodernizacja, ten ostatni etap, gdzie jesteśmy. Także takie wyzwania bardzo techniczne nas czekają w najbliższym czasie. A poza tym nasze przedszkole realizuje taki program przede wszystkim oparty o ochronie środowiska, ochronie przyrody, dlatego że Niezapominajka to właśnie symbol takiego kwiatka, który właśnie przypomina o takich zagadnieniach, ale oczywiście o inne rzeczy też realizujemy zgodnie z nową podstawą programową. Także dziękuję bardzo.
Anna Salamon. Ja pracuję w gimnazjum numer cztery od początku jego istnienia, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Od dwa tysiące piątego roku pełniłam funkcję wicedyrektora, a od dwa tysiące jedenastego dyrektora szkoły. Szkoła się ciągle rozwija, a pomysłów mam mnóstwo na rozwój dalszy szkoły. Najbliższe to jest to, że nasza szkoła wspólnie z mieszkańcami osiedla Południe w budżecie obywatelskim ma otrzymać boisko do siatkówki i koszykówki. I mam nadzieję, że to boisko już w wakacje zacznie być budowane. To jest taki pierwszy plan. Myślimy o tym, żeby jeszcze powstało jedno boisko do tenisa ziemnego i piłki ręcznej, no ale na to po prostu w tym momencie pewnie nie ma, nie ma jeszcze środków. Ponieważ zainteresowanie tenisem ziemnym było mieszkańców osiedla Południe, dlatego też występowaliśmy o takie boisko. To, co na przyszłość bardzo bym chciała, to to, żeby zapewnić młodzieży zagospodarowanie czasu w okresie zimowym. I tu chciałabym, żeby zostało wybudowane, no, żeby stworzone lodowisko, bo jest ono na osiedlu Południe bardzo potrzebne. W tym momencie przy naszej szkole być nie może, bo kiedyś takie próbowaliśmy zrobić, ale teren niestety nie jest zbyt równy i spływa woda do właśnie tam przyległej Biedronki, w związku z tym no, troszkę są problemy, ale niemniej jednak cały czas o tym myślę, aby ten plan się nam udał. Ponadto wiele inicjatyw chciałabym wprowadzić nowych w samym gimnazjum. Udało nam się w tym roku z inicjatywy lokalnej, z P I L-u, uzyskać pracownię językową, nowoczesną, profesjonalną, z wspaniałą, wspaniałym wyposażeniem, z tabletami dla uczniów, tablicami interaktywnymi. No piękną pracownię. I no nie ukrywam, marzy nam się jeszcze pracownia komputerowa też z takim nowoczesnym sprzętem, bo tą, którą mamy, no to już jakieś kilka lat istnieje, w związku z tym y, chcielibyśmy stworzyć nowszą. Potrzebujemy nowej szatni i też bardzo mi się marzy tutaj taka, gdzie każdy uczeń mógłby mieć swoją szafkę, w której by zostawił ubranie i y, w której mógłby zostawić sobie swoje y, książki. Pomysłów jest bardzo dużo. No, zobaczymy w trakcie realizacji. Na pewno będę starać się o pozyskiwanie środków spoza budżetu. Z, na pewno będę występować do firm naszych tutaj z prośbą o dofinansowanie pewnych naszych działań i przedsięwzięć. To tak na ten moment, jeśli można.
Teraz proszę chwileczkę poczekać, bo trochę dłuższa operacja nas czeka.
Mhm.
Zawijajcie się, bo poumieramy tutaj.
Za długo mówiłam. <laughs> Zdecydowanie.
Chwileczkę wykorkuję.
Panie prezydencie, nauczyciele to mają to do siebie.
Czyli mogę już. Rokita Krzysztof, ja jestem troszeczkę w innej sytuacji niż koleżanki, ponieważ no, ze szkoły niepublicznej przechodzę, staję się dyrektorem gimnazjum. Jakie plany? No, plany są przede wszystkim takie, że chciałbym, aby to gimnazjum było otwarte na potrzeby społeczności lokalnej. Chciałbym, aby dla społeczności lokalnej była otwarta i dostępna baza sportowa szkoły. No, marzą mi się jakieś kluby, powiedzmy, siatkarskie czy koszykarskie tu w Starachowicach. Chciałbym też, aby wyposażyć gimnazjum w nową pracownię językową, taką nowoczesną. Wydaje mi się, że te fundusze inicjatywy lokalne będą wykorzystane. No, chciałbym też troszeczkę zmienić boisko, które tam się znajduje w gimnazjum numer trzy. Chciałbym, aby to boisko zostało wyposażone w pełną w bieżnię o promieniu dwadzieścia metrów, taką pełną dwustumetrową. I aby też no, z tego wszystkiego mogło korzystać społeczeństwo, no nie tylko osiedla, ale i całego miasta. Wydaje mi się, że to by było. Natomiast co zmiany? No, zmian na razie nie przewiduję. Muszę najpierw poznać, poznać sytuację i zmieniać na lepsze. To wszystko. Dziękuję bardzo.
Monika Słowak-Brzezińska. Jak pan prezydent wspominał, w szkole gimnazjum numer dwa pracuję czternaście lat. Bardzo dobrze znam szkołę, nauczycieli. To silna drużyna, która, mam nadzieję, będzie gotowa do jeszcze bardziej intensywnej pracy, bo właśnie chcę, kontynu-, kontynuując dobre tradycje wypracowane przez gimnazjum numer dwa, nadać jej nieco nowocześniejszy tor. Przede wszystkim korzystając z programów, programu inicjatyw lokalnych i budżetu obywatelskiego, chciałabym doposażyć salę w nowoczesny sprzęt multimedialny, zrobić pracownię do języka angielskiego, którego brakuje w naszej szkole, nowoczesną. Nie ukrywam, że inspiracją tu dla mnie jest pani dyrektor Anna Salamon, która bardzo prężnie działa. Mam nadzieję, że będę mogła się od niej uczyć. Chcemy też doposażyć bazę sportową, też starać się o pieniądze na boisko do siatki. Bardzo bym chciała, żeby moi nauczyciele podejmowali innowacyjne metody nauczania, które by podniosły jakość nauki i wychowania.
między innymi organizując zajęcia pozalekcyjne metodą innowacji i, i wierzę, że to się, to się uda. Dużo planów, mam nadzieję, że starczy nam sił. Jestem o tym przekonana, dlatego że, tak jak wspominałam, nauczyciele są chętni do pracy i mam nadzieję, że damy radę, a ja mam doświadczenie w organizowaniu różnego rodzaju rzeczy, ponieważ przedsięwzięć, ponieważ osiem lat kierowałam samorządem uczniowskim, od dziewięciu lat kieruję Szkolnym Kołem Przyjaciół Starachowic, który znany jest w całym mieście, ale i nie tylko. Także mam nadzieję, że to doświadczenie przełożę na kierowanie placówką i że będzie to tylko i wyłącznie z korzyścią dla uczniów. Mam zamiar również bardziej zaangażować rodziców do, do pracy na rzecz szkoły. Także to są najbliższe plany. Dziękuję bardzo.
Yy, dwóch kandydatów. Ja przy okazji, jak już tutaj mogę ponownie zabrać głos, bardzo serdecznie chciałbym podziękować dyrektorom, którzy ustępują ze swoich stanowisk. W przypadku pani Barbary z racji odejścia na emeryturę, w przypadku pana Mirosława Gęborka po siedemnastu latach pracy, dla pani Violetty również po pięciu latach pracy. Z mojego doświadczenia wiem doskonale, że to jest bardzo trudna funkcja, ona wypala, ona jest niezmiernie odpowiedzialna i na pewno w tym momencie y, należny odpoczynek, który y, po prostu wynikał z ogromnej pracy, z ogromnych wyzwań, z ogromnych y, trudności, ponieważ współpraca z samorządem y, jest y, trudna, <laughs> dlatego że my nie możemy spełniać wszystkich, choćbyśmy bardzo chcieli, wszystkich marzeń i, i, i staramy się spełniać obowiązki. I dlatego jeszcze raz chciałbym serdecznie podziękować i proszę mi wierzyć, można, można spokojnie żyć jako nauczyciel, także moim zdaniem teraz należyty odpoczynek waszym poprzednikom się należy. A co do, co do, do państwa, to bardzo się cieszę z tak ogromnej ilości pomysłów, chęci yy, nowego otwarcia, wykonywania bardzo wielu nowych, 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 narzuconych przez siebie wyzwań. Także oczekuję, że będzie współpraca z nami układała się bardzo dobrze.